Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden kontra S dwadzieścia trzy. Trzymam oba kamery, obie kamery w ręce. Nie wziąłem ze sobą tego takiego, em, statywu, który mam na dwie kamery, więc może być utrudnione. Ale jesteśmy w szerokim kącie zero pięć na S dwadzieścia jeden i zero sześć na S dwadzieścia trzy. Czy różnice są... O, pani się uśmiecha. Czy różnice są drastyczne? No, ciężko powiedzieć. Dlatego wstańmy i zobaczmy różnicę w stabilizacji wideo. Ja potrząsam troszeczkę obydwa kamerami w takim samym stopniu, jak stabilizacja sobie radzi. I teraz zobaczmy główny obiektyw. I w głównym obiektywie również potrząsam troszeczkę i w spokoju. I zatrzymajmy się na chwilę. I teraz telefoto zero trzy i zero trzy. Na budynku będzie to najlepiej widać. I teraz może głębsze telefoto. Oba myślę, że dojdą do dwunastu. dwanaście. I teraz postaramy się na tym samym balkonie. Widać głęboką różnicę, który jest stabilniejszy i tak dalej. Może zróbmy to na czymś innym. Niżej ktoś tam idzie. O, proszę bardzo. Który jest lepszy. Czy różnice są drastyczne? Bo jednak to jest dwie generacje. No dobrze. zero sześć i zero pięć. I teraz przednia kamera. Bam. Przednia kamera. W obydwu flary. I robimy test autofokusu. Działa? Działa. W obydwu. Z przodu mamy autofokus. Jeszcze raz. Pięknie. I tobie się podoba. Obie szerokości są wręcz identyczne. Oba potrafią nagrywać cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę z przedniej kamery. Stabilizacja, potrząsę troszeczkę.
W szerokim kącie nie ma autofokusu w żadnym z tych urządzeń. jeden iks, czyli główny obiektyw. No, tutaj jakby sobie, ja wiem, tak samo. Napisz w komentarzu, które lepiej. I w telefoto bardzo podobnie. I znowu wracamy do szerokiego kątu. Oba złapały nam tutaj pięknie flarę. Wręcz identycznie. Zróbmy sobie zooma. Zobaczymy, jak będą wyglądały balkony z bliska. Oj, tutaj więcej detali na S dwadzieścia jeden. Zobaczcie. Przejdźmy sobie tutaj do... Uuu, czego mi uciekłeś, grubasku? Przejdźmy sobie tutaj. Gdzie jest? O, tutaj jest. Popatrzcie. Wow. Tutaj na S dwadzieścia trzy jest praktycznie no czarna plama. No nie ma, nie widać nic. A tutaj widzimy ten grill na S dwadzieścia jeden. Jest to widoczne, jest to bardziej ostre, jaśniejsze. No, te detale są widoczne. No ale to są taki super zoom. Przejdźmy na inny budynek. O, może tutaj będzie ładnie widać różnicę w pikselach. Bo pamiętajmy, że S dwadzieścia jeden ma więcej pikseli z głównej kamery w tym największym trybie. Oba, oba są strzelane w największym trybie. To pamiętajmy. No i robimy zbliżenie. Robimy zbliżenie i zobaczcie, jak nierówna jest ta ściana tutaj w S dwadzieścia trzy. Jak dźwig jest nieostry. Jest różnica, nie? Zróbmy sobie jeszcze zooma. Popatrz. No jest różnica gigantyczna. Ha! Ale cofnijmy się i zobaczcie znowu, jak trawa jest praktycznie srebrna w S dwadzieścia trzy, z tego względu, że on wyostrza za bardzo obraz. Ten obraz jest przeostrzony w S dwadzieścia trzy. Niepotrzebnie. No ale jest. I teraz sobie wejdźmy tutaj w koło. Również przeostrzony obraz w S dwadzieścia trzy. Zobaczcie, jak srebrna jest ta trawa. Niepotrzebnie.
Yy, aczkolwiek jest troszeczkę szerszy kąt w S dwadzieścia trzy. Widzimy nawet tą ławkę. Ja stałem w tym samym miejscu, nie przechodziłem się. Więc no. Szerszy jest. Zróbmy zbliżenie tutaj pod adres. I tu będzie pięknie widać. No różnice są gigantyczne. Jesteście w stanie przeczytać Galeria Trend, ulica Leska dwa, Rzeszów. Na S dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A tutaj, no, jedna wielka plama. No, raczej nie jesteś w stanie odczytać, co jest tu. Możesz się domyślać, co jest tutaj na dole. Numer telefonu odczytasz, ale poza tym poniżej numeru telefonu, no bieda. I pamiętajmy, że to jest S dwadzieścia trzy. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Jakieś takie zdjęcie, o, z trawą. Trawę, dawaj trawę. Hashtag nieprofesjonalny. Dobrze. Znowu ta trawa srebrna. Ajajaj, przeostrza. Zobaczmy sobie cienie i kolory. O, tak żeby była taka sama wielkość. Proszę bardzo. Widzicie różnicę między tymi zdjęciami? A telefon jest dwa razy droższy. Ja dalej jestem w Team dwadzieścia jeden, no bo nawet dla, dla tej e, trawy, która nie jest tak wyostrzona jak ja. No wiadomo, że w manualu można to zmienić. Prawda? W wersji Pro. Ale umówmy się, większość ludzi nie będzie szukać w Pro, tylko strzeli zdjęcie i pójdzie dalej. Prawda? No dobrze. Ale to jest przy zoomie, no z dalsza. Ta trawa mnie trochę wkurza, no ale to tak już widocznie musi być. No dobrze. Budynek. Budynek. I tutaj mamy definitywnie wyższy kontrast i nasycenie kolorów w S dwadzieścia trzy. Bardziej naturalnie robi S dwadzieścia jeden, chociaż też przesyca, ale to, co robi S dwadzieścia trzy, to już jest masakra. Ten czerwony tutaj wygląda jak z plastiku. Zobaczmy sobie ten samochód i koło. Przynajmniej widać jeszcze to koło w S dwadzieścia jeden. W S dwadzieścia trzy już jest ciemno, mocno. Przesycenie, no. Czarny, czarny. Tutaj jak facet pięknie zaparkował. <laughs> Nie szkoda mu felg. A malu felgi chyba, nie? Tak, no tak. Bardzo podobnie, różnice minimalne. Widać od, od razu wyostrzone zdjęcie w S dwadzieścia trzy. I lecimy dalej, a lecimy tym razem do selfie.
I tutaj Galaxy S dwadzieścia trzy zrobił lepszą robotę. Zobaczcie na okulary przeźroczyste, które ładnie wyciął, może nie perfekcyjnie, ale wyciął ładnie S dwadzieścia trzy, a S dwadzieścia jeden zupełnie sobie z nimi nie poradził. Jest to wyblurowane. Detale są podobne, aczkolwiek no więcej detali jest w S dwadzieścia trzy. Selfie kamera definitywnie na plus. Mocne blurowanie w S dwadzieścia jeden. Zobaczcie tutaj ten tył, uff, ole wyblurowało. A w kasku również wolę zdjęcie w S dwadzieścia trzy. O, może też kwestia ciemniejsze, cera ciemniejsza. Tutaj taki jasny. I tu widać to odcięcie takie, widzicie, sztuczne. Bardzo to widać. A w S dwadzieścia trzy jest to ładnie wycięte. Tutaj jest... Uff, ustawienia były takie same. No, cyferki, a jak tam jest ustawienie? Cyferki były ta-, takie same, ustawiłem, no ale to wiecie, jak to jest z tymi smartfonami. No dobrze. Mamy jeszcze jakieś takie zdjęcie, które można byłoby ładnie... O! Drzewo. No i w drzewie, jak widzimy, Galaxy S dwadzieścia trzy ma tutaj... No to drzewo jest takie żółtawe, zielonkawe. No przesycone to ono nie jest takie przecież drzewo. No jest bardziej... Tu, a tu jest znowu przejaśnione. Tu jest, to jest bardzo ciemny obraz w S dwadzieścia trzy. Nasycenie gigantyczne i kontrast jakiś z kosmosu jest ustawiony. A w S dwadzieścia jeden znowu za jasno. I to tak w żadnym nie jest idealnie. No dobrze. Ale zróbmy zooma na drugi plan. I tutaj mamy wyblurowane dość mocno tą część. W S dwadzieścia jeden jest ostra. Hmm. Tryby takie same, no to już zależy od osoby, która bardziej lubi tył wyblurowany, czy nie. No, tak, to są inne kamery, więc taki jest postęp w Samsungu przez te dwa lata, czy, czy, czy jakoś tak. No i na końcu zobaczmy sobie, co to możemy sobie zobaczyć? To są wideo. Kaczkę, o. To nie jest kaczka. Łabędzia. I znowu. Ty, ale to jest zdjęcie zupełnie innej perspektywy. Nie mam takiego sam samego zdjęcia. O, ma, o mamy. O, proszę, zobaczcie. Um, I znowu ta trawa jest srebrna w S dwadzieścia trzy. Mocno wyostrzona. Robiąc zooma. Oj, to takie zdjęcie, to ja nie wiem, czy to, to, czy tu będzie widać różnicę w pikselach. Identycznie. Tu piksele, tu piksele.
Podobne. Aczkolwiek za ostre w S dwadzieścia trzy i będę to powtarzał, bo to głupie przeostrzenie bardzo mi się nie podoba. I kontynuuję. Konkluzja, czy warto wydawać dwa razy tyle na Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy? Napisz w komentarzu. Oba piękne, oba wspaniałe, oba robią dobrą robotę. Czy różnice są dwa razy? No, pięćdziesiąt procent różnicy jest?
Lajkuj, subskrybuj.
Lajkuj, subskrybuj, pozdrawiam i polecam.
Pozdrawiam.